Aż chciałoby się rzec, cześć, tu Sławomir, ale nie, to ja tym razem. Witam Was wszystkich serdecznie. To nie jest kanał Pompa Ciepła i PV, to jest kanał Sławka, ale my tutaj razem ze wszystkimi znajomymi z YouTube'a chcielibyśmy zrobić mu pewną niespodziankę. Sławomir nieopatrznie przekazał mi władzę nad swoim kanałem. Zapraszam, zobaczcie, co mają do powiedzenia koledzy, przyjaciele z YouTube'a.
Łubu dubu, łubu dubu.
<laughs> Tak jest.
Niech nam żyje prezes naszego klubu. Niech żyje nam!
Siemano, witam wszystkich. Sławku, 6 lat minęło. My jako pierwsi praktycznie w Polsce zaczęliśmy z tą fotowoltaiką ogólnie pokazywać ludziom, jak to wszystko działa. 6 lat twojego kanału, mojego tego już niedługo 6 lat, 6 lat, że tak powiem, puknie. Także działaj dalej. I co ci mogę więcej powiedzieć? Pozdrawiam cię serdecznie, dajemy radę i wszystkim słoneczka życzę.
Cześć. Witam Cię gorąco i serdecznie, słuchaj. Jeśli tylko i wyłącznie będziesz gdzieś w okolicy Toruń, Bydgoszcz, Puszcza Bydgoska, tutaj to zapraszam. Słuchaj, jakby co, nie wiem na ile lubisz korzystać z sauny, ale w tej chwili właśnie jesteśmy na takim etapie, że będziemy gdzieś tam z Robertem sobie saunowali.
Sauna jest za piątkę, także <laughs> słuchaj, musisz przyjechać z piątusią i tutaj jest wrzutnik.
Także słuchaj, Sławek, pozdrawiamy Cię gorąco i serdecznie. Ja Cię bardzo gorąco i serdecznie pozdrawiam i muszę Ci powiedzieć, że bardzo, bardzo dawno już teraz, jak sobie przypominam odnośnie tego, jak startowałeś z kanałem, byłem pod mega, mega wrażeniem i mówię sobie, kurczę, naprawdę, że temu, mówię, gościowi się chce te tabelki jechać tam i wiesz, kontrolować to wszystko i tak dalej. Mega, mega super robota, bo myślę, że pewnie jak tam byłeś na samym początku tej swojej historii na YouTubie, to pewnie myślę, że ja tam właśnie też byłem wtedy.
A ja dzięki tobie, Sławek, wiedziałem, jak kupić swoją instalację, bo pooglądałem troszkę twoich odcinków, zobaczyłem, co jak się komponuje, jak dobierać, jak nie przewymiarować, jak nie przeinstalować. I też ważna rzecz, dowiedziałem się o tym prądzie pojemnościowym biernym, potem wypytywałem Tytusa, o co chodzi i doszedłem do wniosku, że jednak nie będę robił instalacji tak, jak robią prosumenci, typu, nie wiem, zużywam 9 MW w skali roku, to zrobię na 12 czy na 15, zrobiłem w dół. Odjąłem sobie jeszcze 2, żeby nie płacić za bierną pojemnościową. Dzięki tobie dużo zaoszczędziłem.
A 6 lat?
Co 6 lat?
No, że kanał.
A, właśnie, to nagrywaliśmy wcześniej, ci puści pierwszą wersję. Gratulacje, sześciolecia kanału, niesamowita sprawa. Ja co prawda prawdopodobnie jestem z tobą gdzieś od niespełna 3 lat, bo wtedy zacząłem się jakby tematowi przyglądać, także gratuluję ci, kawał fajnej roboty. Pamiętaj, jestem z Mielca, jesteśmy poniekąd odrobinkę ziomalami. Już w poprzedniej wersji wiesz, co mnie łączyło z Rzeszowem, także Waldek ci wyśle.
Również Sławku, ja dzięki temu, że Twój kanał istnieje, od dawna oglądałem, subskrybuję od niecałego roku, natomiast doceniam bardzo Twój wkład, to co robiłeś, także po prostu jestem zaskoczony, mi się to bardzo podoba. Rób to dalej, nie poddawaj się, działaj i oczywiście gdybyś kiedykolwiek był w okolicach Częstochowy, zapraszam serdecznie, wbijaj, drzwi są otwarte zawsze, tak.
Bliżej. Sławek, bliżej masz do
Ładowanie!
Tak,
Szczecina!
Ładowanie samochodu!
Dawaj do Szczecina, Sławek!
oczywiście, jak przyjedziesz, oczywiście naładujesz swoją hybrydę z off-grida, także zapraszam.
Na sześciolecie kanału wszyscy razem. Hip hip!
Hurra!
Ale się echo poniosło po tym lesie.
No.
A dopiero jak się poniesie.
Cześć Sławku, wielkie dzięki. Tutaj to, co widzisz, to jest po części Twoja sprawka, a jestem z tego zachwycony, jestem bardzo zadowolony z tej instalacji. I dzięki temu, że od wielu lat oglądam Twój kanał, zainteresowałem się tematem i dokonałem optymalnego wyboru, bo wiedzę, którą zdobyłem, to jest wiedza zdobyta u Ciebie na kanale, także bardzo dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!
Cześć, tu Damian z kanału Easy Instalacje. Sławku, z okazji sześciolecia Twojego kanału życzę Ci kolejnych 6 lat, kolejnych 50 tysięcy subskrybentów. Do zobaczenia, cześć.
A jeśli cenisz sobie pracę Sławka z kanału Panele Fotowoltaiczne, oczywiście zapraszamy na Patronite. Sławku, już tak na koniec życzymy Ci wszystkiego najlepszego i oby ten Twój kanał był zawsze takim wiodącym i wiódł prym na polskim YouTubie, jeśli chodzi o fotowoltaikę. Wszystkiego najlepszego.
Pozdrawiam cię serdecznie. Jak Waldek będzie u ciebie w Rzeszowie, to upomnij się, bo przekazuję przez niego taki żółty kubeczek z napisem Mr.
No.
Akumulator dla ciebie.
Ty. Co ty?
No.
Ja myślałem, że ja córce dam, a ty no to...
Nie, nie, nie.
Och, ty jeden.
Dostaliście 6, podzielcie się, jeden dla Sławka niech jedzie.
No dobra.
No.
I to jest marketing właśnie, no.
Dzięki, Sławeczku, trzymaj się, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Wiesz, powiem ci, że Rzeszów bardzo lubię, bo pochodzę z Mielca, także poniekąd odrobinkę jesteśmy krajanami i tam przy wieży telewizyjnej miałem swoją pierwszą dziewczynę, taką Dorotkę, bardzo dobrze ją wspominam, także Żurawia ulica się nazywała, także taka harcerka jak ja, tak?
Jeszcze adres podaj może, co?
No, może kiedyś pojedziemy.